I to jest prawdopodobnie to łóżko, na którym go znaleziono. Teraz widzicie? Stoi, stoi tutaj. Paweł jest. I tu jeden, widzicie, przy tym stoliku, o jeden i drugi.
Nie, nic nie.
Tu była stodoła była, nie? Taka.
Tak, tak, to na zwierzęta, no.
Widać to takie stare budownictwo jeszcze. Jak to kiedyś robili, że stodoły były przy domach. Ale tutaj ściany są wywalone. To tak było wcze- wcześniej, Paweł?
Jak myśmy byli?
No.
Tak, tak. Nie zwróciłeś uwagi już.
Mm. Totalnie rozpieprzony ten dom. Tutaj mamy taki kredens. Stary jeszcze.
Jakiś tam. Nie kojarzy się.
Pełno śmieci, butelek. Jakieś przetwory tam jeszcze u góry.
Ślicznik był. Też widzicie, te takie piece kiedyś były. Też to wszystko żołnierze pokazali.
Mm, wszystko wypieprzyli tu.
No.
Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym domu. Opuszczonym starym domu, jak widać budownictwo jest dość stare. A z takich ciekawostek, które mogę wam powiedzieć, jest to, że zmarł tutaj właściciel. Właśnie w tym pomieszczeniu, gdzie tam jest Paweł, on tam zmarł. I dopiero po dwóch, trzech dniach znaleźli jego ciało w tym łóżku, które do teraz tam stoi. Więc myślę, że jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne, uda nam się tutaj uchwycić coś ciekawego. Ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Tutaj jest pomieszczenie właśnie, o którym przed chwilą mówiłem. I to jest prawdopodobnie to łóżko, na którym go znaleziono. Patrzcie, jakieś listy jeszcze, pełno listów tu mamy. Dokumenty. Stary telewizor. No i wszystko totalnie zdemolowane.
O. Idziemy zobaczyć, co ten Paweł robi. Paweł, jest tam coś ciekawego?
Eee, nie. <laughs> Możesz przyjść zobaczyć, no ale... Tego stołka tu nie, tu nie było, wiesz, kiedyś, więc nie wiem.
Jakiego stołu? A stołko, krzesło.
Stołka, stołka. Krzesło, krzesło. Wiesz co, bo ja tam kiedyś chodziłem, ale nie chcę tam chodzić teraz, bo nie wiem.
Mm, lepiej nie, bo tam widziałeś, jak to od dołu wygląda, nie?
Tu byś na pewno spadł. Tu jakbyś wszedł, to... I tu były rowery jeszcze.
Ja tam nie będę e, wchodził, bo widzieliście od dołu, jak to wygląda.
A, rowery były, rowery. Rowerów nie ma.
No stare budownictwo, strasznie stare widać.
Ale no.
Nie wiem, czy to już przed wojną tutaj nie stoi.
E, to jest, ja to podawałem tą, tą datę, bo to jest historia związana z tym.
Tak.
E, bo to jest ostatnia chałupa, jedna z pięciu chałup, które tutaj powstawała.
To też jakieś
Już nie pamiętam, który to był wiek, to znaczy rok.
pomieszczonko.
To, to była jedna z tych nielicznych tutaj domów e, w ogóle w całej tej wsi. Ja mam tam, bo już tu byłem, tak jak wcześniej to mówiłem, to tam wejdziecie na mój link, to wam się wyświetli tam całą tę historię, powiedziałem tego, teraz już nie pamiętam. To co, Dawid, możemy już zacząć chyba?
No ja myślę, żeby tutaj się skupić, skoro tu było, doszło do tej śmierci.
Tak, tutaj, teraz.
I to jest prawdopodobnie to łóżko, nie?
Na sto procent.
Potwór.
Potwór. No już mamy pierwsze słowo.
Też bym gdzieś położył ten telefon, bo tak trzymać go.
Jeżeli jest tu ktoś z nami, chciałby się z nami skontaktować. Przemów.
Co to jest?
O, czekaj.
Co to jest?
Coś tu gada, ale cicho.
Coś to jest. Jest to takie urządzenie z zieloną lampką. Jeżeli podejdziesz do niego i dotkniesz go, wtedy my to zauważymy. To urządzenie to zarejestruje. Podejdź do tego urządzenia z tą zieloną lampką i dotknij go.
Czy jest tutaj ktoś z nami? Czy mnie słyszysz? Albo widzisz? Pełno książek starych jakichś leży.
No, rachunki tam są, książki.
Dlaczego tu jesteś?
O. Jesteśmy tu po to, żeby się z wami skontaktować, skomunikować.
Z kim rozmawiamy? Jak masz na imię?
Jakieś słowa padają.
Mhm. Podejdź do nas.
Nagraj dalej.
No te głupie słowa.
No.
Sypialnia.
O. No, jesteśmy w sypialni. Z kim rozmawiamy? Czy jesteś byłym mieszkańcem tego domu?
Hmm. Ale on konkretnie no, no, w łóżku zmarł, nie?
Tutaj, tak, tu.
No, to już.
On się nie obudził po prostu. I to ona...
Wiesz, jak spokojnie odszedł, to...
Tak, no. To może być ktoś inny też, nie? Kim jest?
Czy jest z nami tutaj ktokolwiek, kto nas słyszy, widzi?
No mów.
Nie obawiaj się nas. Przychodzimy w pokoju, chcemy się skontaktować.
Zobaczymy, czy to zmieniło.
No może tutaj ktoś jest? Kto mnie słyszy?
Do nas przemawia. Kim jesteś? Nie obawiaj się nas. Przychodzimy tutaj w zamiarach.
Winny.
Kto jest winny? Z kim rozmawiam? Czy możesz się przedstawić?
Anioł.
Anioł.
Z aniołem rozmawiam? Co tutaj robisz w tym miejscu? No straszny bajzel tu jest, jak widzicie wokół. Straszne gruzowisko. Też nie idzie się tak poruszać dość swobodnie. Co cię sprowadza do tego miejsca?
Przemów do nas. Przemów do nas, a my cię usłyszymy.
Czy mógłbyś? Eee, jest, jest, jest. Patrzcie, przede mną stoi.
Masz tam coś?
Tak, na S L S-ie jest. Ja wam to wstawię w nagranie, ale tego nie nagrywam. O, teraz widzicie? Stoi, stoi tutaj. Paweł? Jest.
Pokaż.
Tu. Patrz, i tu się przemieszcza on, o widzisz?
Faktycznie, no.
Jest, o widzisz?
Mm.
Czyli jest tutaj ktoś. E, K dwa, aha, ty nie masz. Jest tutaj.
Czekaj, zaraz wezmę ciebie na K dwa. Włącz tego boksa.
Faktycznie, w tym miejscu tutaj, przy tym stole. Ja wam to wstawię w nagranie, bo ja to nagrywam telefonem teraz. Tak jakby siedział, on siedzi przy stole, perfidnie siedzi przy stole, popatrz.
Mhm. Mi to też poślesz.
Patrz, siedzi przy stole, perfidnie stoi i siedzi przy stole.
No.
Podejdź tam, Paweł, z K dwa.
Czekaj, ja tam podejdę.
Ob są dwa.
Gdzie? Tutaj?
E, tak, no, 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 bardziej przy stole przybliż. Do stołu może. Nie wiem, czy to stół, czy co to jest.
Czekaj, może zostawimy.
Odsuniemy się.
No.
Czy mógłbyś dotknąć tego urządzenia, które leży na stole? Czy możesz dotknąć tego urządzenia, które leży na stole? Patrz, ciągle stoi i perfidnie przed nami stoi.
Ty, telefon mi się popsuł. Stary. Co jest grane?
Ja pierdzielę. Nie obawiaj się nas. Przychodzimy w pokoju. Chcemy tylko zarejestrować tutaj twoją obecność. Spróbuj dotknąć tego urządzenia, które jest na stole. On jest duży. Jeden duży, jeden mniejszy. Gdzie jest to urządzenie? Dobra. Czy możesz coś do mnie powiedzieć? A ciebie usłyszymy. Mamy ze sobą takie urządzenie, które... dzięki któremu możemy się z tobą porozumieć. No ale to dziwne jest, że tutaj... A tam w tamtym pomieszczeniu nie sprawdzaliśmy, nie?
No nie sprawdzaliśmy, no.
No ale tu stoi stoł.
No.
Perfidnie.
Teraz mi nic nie mapuje.
Czy mieszkałeś w tym miejscu? Czy to był twój dom? Totalna cisza, no na S L S-ie widzieliście.
Coś tu mapuje, ale to jest, nie wiem, czy to jest błąd. Gdzie? Mm, coś tam się pojawia.
Gdzie?
Tu na tym jest. Na tym drugim.
Na którym? Na tym? Na tym?
No. Tak mniej więcej tak, ale to nie jest takie...
Czy siedzisz przy, na tym fotelu?
Nie jest takie dokładne, wiesz.
Nie obawiaj się nas.
Czy to twoje fotele były? Kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Hmm, dziwnie. Już to zaraz znikło znowu.
No, jest. Stoi.
Mm, a u mnie nie ma. To jest dziwne.
Czekaj, ja to mam nagrywać, kurde. O, widzicie? Ciągle w tym miejscu, to jest jakby przy tym stole. No, żeby to był jakiś, nie wiem, kształt przypominał tu człowieka, to nie widzę, żeby coś przypominało kształt człowieka, no.
Dziwne, że nie, nic nie było.
I tu jeden, widzicie, przy tym stoliku, o jeden i drugi. Coś przy tym stole, no coś kombinują tutaj. Tam, tam też w tej dziurze <laughs> siedzi. Ale dobra, to już dobra, to już można jakoś, wiesz.
Walizka.
Była to jakaś walizka?
Nie wiem właśnie.
Anioł, znowu anioł.
Tam, tym drugim, nie?
No.
Znowu to samo. Dwa razy anioł. Walizka, gdzie ta walizka jest? Zobaczę, nie ma tej walizki. Początek. Walizka, początek.
Mówię wam, nie wiem, no dziwne rzeczy się dzieją.
Walizka.
Walizka?
Tak patrzę tu na górze jeszcze. Nie widzimy żadnej walizki. Gdzie ta walizka jest?
Pełno książek jest w środku.
Może gdzieś ukryta ta walizka?
Kurde, coś się wywala.
Gdzie mamy ją jej szukać?
Może pod tymi szmatami tam za tym fotelem coś tam pełno tego.
Nie, to nie ma. To są wszystko jest.
To chyba coś ze, ze mnie.
Nie, to wcześniej już tam słyszałem. Ale to może to cofaj dom. Mieszkałeś tutaj kiedyś? Zobacz, jakieś pole elektromagnetyczne.
Co się tu dzieje?
Pole elektromagnetyczne znaczy.
Czy jesteś tutaj?
Zobacz. No, na pewno nie jest to to, widzisz? Bo maleje, zobacz. Maleje? Zobacz, rośnie. O. Widziałeś to?
Czy stoisz tutaj? Czekaj.
<laughs>
To jest ręka twoja. Czekaj, tam stał, jej.
Jest tam coś? Czekaj, poświecę.
Czy może stanąć przed nami? Pa.
Mhm.
Był przy tym stole stał.
Mhm.
Stoisz tam?
Nie wiem, dziwne rzeczy się tu dzieją.
No to pole magnetyczne, że ono jest takie wysokie. Też stoimy, jak widzicie, tu nic nie ma. Czasami jakieś magnetyczne, znaczy te e, metalowe rzeczy to powodują, ale zobaczcie, tu zbliżamy magnetyczne i, i maleje to pole. Coś tu.
Psy. No.
Widzę cię.
Widzę cię.
Cieszę się. W takim razie, czy możesz z nami porozmawiać? Te psy, cholerne. To jest właśnie urok takiej miejscowości, że przyjeżdżasz, zaraz psy zaczynają dupami szczekać, zaraz wszyscy się patrzą. Wielkie wydarzenie.
Niesamowicie.
Niesamowicie było.
Niesamowicie.
To jest naprawdę.
To jest naprawdę. Nie jesteśmy tutaj, tak. My jesteśmy... Nieprofesjonalnie.
Tego poważnie.
Ale do... Słyszymy was. Kim jesteście? Co tutaj? Na zdrowość.
No, jakieś tutaj krzyczą.
Bartosz.
Bartosz.
To się nie nazywa Bartosz. Ale to K dwa będzie mrugać, bo ja mam Voxa już.
A, no ja też, ja też włączyłem tego.
Mhm.
Wiemy, że tutaj jesteś. Widzimy na urządzeniu naszym. Co tutaj robisz w tym domu? Jesteś dawnym mieszkańcem? Wiemy, że tutaj jesteś.
Przytulać.
Przytulać.
Nie wiem, no ciężko mi tutaj widzisz, a S L S-ie znowu było?
Mhm, wyłączam to.
Te, te, te całe te aplikacje jakoś słabo działają. Nie wiem, może jeszcze zrobić jedynie tego, jak to się nazywa, E V P.
Alicja.
Alicja.
Opuszczony dom. Słyszymy na naszych urządzeniach.
Masz włączony?
Nie, mam tryb samolotowy.
No to kurwa, no było pole.
Migało? Nie.
Tak.
Widzicie, mamy tryb samolotowy.
Było pole przed chwilą.
Czekaj, przyciemnię trochę. To jeszcze raz zacznę.
Aż ciary mnie przeszły.
Jeszcze raz zacznę.
Mm.
Opuszczony dom. Słyszymy na naszych urządzeniach, że ktoś tu z nami jest, że jest was wielu. Prosimy o kontakt. Opuszczony dom. Słyszymy na naszych urządzeniach.
Paweł. Krok.
Coś było słychać, no.
Tak jakby ktoś tąpnął.
Może ktoś nas zauważył? Ale ten dom nie jest taki widoczny dosyć, nie?
Mm. Dobra, lecimy to, odsłuchamy i tyle, bo tu nie ma co drążyć tego.
Że ktoś tu z nami jest, że jest was wielu. Prosimy o kontakt. Przemówcie tego urządzenia, które teraz mam w prawej ręce, a to urządzenie was nagra. Albo zróbcie jakiś hałas. Widzimy, że podchodzicie do urządzenia z tą zieloną lampką. Podejdźcie i dotknijcie mocniej tego urządzenia. Widzimy, że jesteście tutaj z nami. Albo zróbcie jakiś głośny hałas. Jeżeli się nagraliście, dziękujemy.
Tylko dwójka dziwnie działa, nam pryka, pryka.
Tak, ale widziałeś, jak mówię, zbliż się, nie?
Mm.
Powiedziałem, to się to zadziałało. Słyszałeś?
Mm. To chyba dom.
Chyba tak. Możemy tą piwnicę tam zobaczyć. No to jestem ciekawy nawet.
Ja się boję. <laughs>
Nie, no taka malutka.
Słyszałaś to? Jest tu ktoś?
Prawda. Nie, to raczej wątpię, żeby...
Kurwa.
Ta działka jest dosyć duża. Z drugiej strony nie ma szans, żeby ktoś przyszedł. Kiedy tak, żeśmy wyszli. Do klatce.
O cholera. Szybko.
Nie, nie ma tam jakiegoś wskazania.
Mm.
Dobra, nie ma wskazań.
No, mała piwniczka, nie?
Malutka, no. Już nie ma co już nie
Jest nisko strasznie. Kiedyś to tak budowali.
No.
Ja nie wiem.
No.
Dziękujemy ci za kontakt. Nie podążaj za nami, nie masz takiego prawa. Pozostań tutaj, gdzie jesteś.
Biegać.
Biegać. Myślę, że materiał się podobał.
On mnie schizuje.
Jak tak, dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie.
No.
No i co, następny tak fajnie, super. Taka super. Na razie, hej.
Dobra. To by było na tyle z tego materiału, z tego miejsca, z tego domu. Powiem szczerze, no było ciekawie. Jak dla mnie było bardzo ciekawie. Najbardziej zaciekawiło mnie wskazania na S L S-ie. Widzieliście, tam prawdopodobnie były trzy postacie, które nie wiadomo czemu skupiały się na tym e, stole. Jedna czy tam dwie z, z nich tak jakby siedziały przy tym stole, coś tam robiła, ta druga jakby wstała, pilnowała. No nie wiem. Tak samo na K dwa. Były wskazania, były lekkie, ale były wskazania. Sądzę, że to nie jest dusza tego człowieka, który tutaj zmarł, bo ten człowiek zmarł prawdopodobnie łagodną śmiercią, czy żadną nagłą śmiercią. To po prostu, nie wiem, no może dawniej, jeszcze dawniejsi mieszkańcy. Ja nie wiem, kto tutaj jeszcze wcześniej mieszkał. Dom wygląda na bardzo stary. No i oczywiście, jeżeli wam się spodobał ten materiał, zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi. I widzimy się w kolejnym materiale. Siema.